Le decía al señor Lombardo que la descripción del coche corresponde a uno de los autos que vi ahorita en el estacionamiento de su casa.
Powiedziałem panu Lombardo, że opis samochodu pasuje do auta, które widziałem przed domem. Wiele jest takich samochodów, to niczego nie dowodzi.
Bueno, hay muchos coches iguales. Eso no significa nada.
No vengo en visita oficial, sino amistosa.
Nie przybyłem tu służbowo, lecz jako przyjaciel. Bardzo cenię rodzinę Lombardo, a pan Antonio wspominał mi wczoraj o podobnej sprawie.
Aprecio mucho a la familia Lombardo y como don Antonio ayer fue a platicarme de un asunto parecido.
Tak, dziękuję, kapitanie, że pan nas poinformował.
Sí, capitán. Le agradezco mucho que haya venido a ponernos al tanto de eso.
Las investigaciones sobre esa denuncia aún no se turnan al departamento correspondiente para iniciarlas.
Oficjalne śledztwo w tej sprawie jeszcze się nie rozpoczęło. Trzeba porozmawiać z chłopcem, żeby potwierdzić fakty.
Hay que hablar con el joven para comprobar los hechos.
Z jakim chłopcem?
¿Qué joven?
Z tym, którego potrącono.
El muchacho atropellado.
Entonces no.
Czyli on nie umarł?
No.
Nie.
Entonces fue la noche en que yo me fui a la casa de Mechita.
To było tej nocy, kiedy poszedłem do Mecity?
Pues no sé.
Nie wiem, może.
A lo mejor. Porque si fue esa noche, yo vi cuando atropellaron a ese cuate.
Jeśli tak, to widziałem, jak potrącili tego faceta, ale on wcale nie umarł.
Pero no murió. Se levantó y se fue corriendo.
Wstał i uciekł. Jesteś pewien?
Pues luego.
Jasne.
Entonces, hay que ir a decírselo.
Trzeba mu to powiedzieć.
Pues sí.
Tak.
Yo lo vi, don Daniel, con mis mismitos ojos.
Wszystko widziałem, panie Danielu, na własne oczy.
Bueno, ¿y si ese policía vino por
A jeśli policja przyszła z innego powodu?
Bueno, ¿y por qué esperaron hasta ahora para levantar el acta?
Dlaczego czekali tak długo, zanim zgłosili wypadek?
Pues dice el capitán que esas personas no creyeron que la cosa fuera tan seria.
Kapitan powiedział, że nie sądzili, że to coś aż tak poważnego. Myśleli, że chłopak sam powoli dojdzie do siebie.
Pensaron que el muchacho se aliviaría.
Poza tym tacy ludzie na ogół boją się policji.
Además, hay mucha gente que prefiere no meterse en líos de delegaciones. Lo atendieron con un curandero o huesero.
Bueno, y...
I co, nie może chodzić?
No.
Nie.
Señor Lombardo, yo le aconsejo que si alguien de su familia está implicado en este asunto, se presente espontáneamente a la comandancia a declarar.
Panie Lombardo, jeśli ktoś z rodziny jest zamieszany w tę sprawę, dobrze radzę, żeby natychmiast zgłosił to na policji. Jeśli się przyzna i zajmie się chłopcem, unikniemy dalszych niepotrzebnych komplikacji.
Asume la responsabilidad y se hace cargo del joven, podríamos evitar posteriores molestias.
Sí, claro.
Tak, oczywiście.
Yo soy el responsable.
Ja jestem za to odpowiedzialny, kapitanie. Pan?
¿Sí?
Tak.
No, Antonio, no.
Nie, Antonio, tak nie można. Raquel, proszę.
Raquel, por favor.
Fue mi hermano.
To była moja siostra.
Ya cálmese, don.
Niech pan się uspokoi.
Buenos días.
Dzień dobry. Dzień dobry.
¿Quieres un refresco?
Napijesz się czegoś?
Pues sí.
Tak.
Tráenos algo de beber, jugo, lo que sea.
Przynieś coś do picia, sok czy coś w tym rodzaju.
Señor,
Już się robi, proszę pana.
Perdón, pero voy a ver a mi hija, con el permiso.
Przepraszam, właśnie szedłem do córki.
¿Está asustado o qué cosa?
Boi się czegoś? Nie sądzę, żeby czuł się najlepiej po tym, co się stało.
Pues no creo que se sienta muy contento con todo lo que ha pasado. Ya te platicó Camila, ¿no?
Kamila już ci mówiła?
¿Qué, lo de Marta?
O Marcie? Tak.
Ay, no sé. Pero a mí esas dos muchachas me dan mucha pena.
Bardzo mi żal tych dziewczyn. A dowiedziałeś się też o Maxie?
¿Y también te enteraste de lo de Max?
Pues sí.
Tak.
¿Y tú de lado quién estás?
I po czyjej jesteś stronie?
No entiendo.
Nie rozumiem, a muszę być po czyjejś?
¿Hay que estar del lado de alguien?
Oh, bueno, no, pero pues...
No nie, ale...
aquí está.
Proszę uprzejmie.
Gracias.
Perdonen, ¿y don Daniel?
Przepraszam, gdzie jest pan Daniel?
Subió a ver a Marta.
Poszedł do Marty. A więc czekam na państwa.
Entonces los espero allá.
Sí, en media hora.
Będziemy najdalej za pół godziny. Do zobaczenia.
Hasta luego, con permiso.
Gracias. Raquel, dile a tu hermana que baje mientras yo hablo con el abogado para que alcance allá.
Niech twoja siostra zejdzie na dół, a ja w tym czasie zadzwonię do adwokata, żeby nam towarzyszył.
Sí, está bien.
Dobrze. Dobry wieczór.
Buenas tardes, habla Antonio Lombardo.
Tu Antonio Lombardo. Tak, z panem mecenasem proszę.
Sí, con el licenciado, por favor.
Nie, nie, zadzwonię za chwilę, dziękuję.
Bueno, entonces, no, está bien. Yo le llamo dentro de un momento. Gracias.
Señora, señora, ¿es cierto que se van a llevar a su hermana Marta a la cárcel?
Proszę pani. Czy to prawda, że chcą wziąć do więzienia pani siostrę?
Pero es que ese cuate no murió.
Przecież ten facet nie umarł.
Yo venía esta noche por la calle y vi cuando el coche le pegó, pero no lo mató.
Przechodziłem tej nocy ulicą i widziałem, jak potrącił go samochód, ale wcale go nie zabił.
Pero usted lo vio.
Widział pan? Dlaczego nic pan nie mówił?
¿Por qué no nos dijo nada?
Bo nie wiedziałem, o co chodzi.
Porque no sabía nada hasta ahorita que me lo dijo su papá de usted, que se trataba de su hermanita de usted.
Dopiero teraz pani tata mi powiedział, że to była pani siostra, ale wcale go nie zabiła.
Pero no lo mató.
Pues sí, nos dijo esta policía, pero de todos modos, su hermana tiene que ir a declarar.
Tak, policja też tak powiedziała. Ale moja siostra i tak musi to zgłosić. Chłopiec bardzo ucierpiał.
Ese muchacho estuvo muy lastimado.
Muchacho.
Chłopiec?
A lo mejor ese capitán no vino para eso, sino para otra cosa.
Może kapitan przyszedł w innej sprawie, ale najważniejsze, że nie umarł.
Mira, lo importante es que no murió, mi amor.
¿Qué pasó?
I co?
Tienes que ir a la delegación.
Musisz sama iść na policję.
Antonio te va a acompañar.
Antonio cię zaprowadzi.
No.
Nie.
Cálmate, mi amor.
Uspokój się, córeczko.
Cálmate.
Nie chcę iść, nie pójdę.
No quiero, papá, no quiero ir. Ay, Raquel. Fue Max el que me...
Czy to Max mnie oskarżył?
No.
Nie.
La hermana del hombre que secuestro vino a levantar el acta.
Siostra chłopaka, którego potrąciłaś, złożyła skargę. Na szczęście on żyje.
Pero afortunadamente no murió.
A więc wszystko będzie dobrze, zobaczysz.
Todo va a salir bien, ya verá.
Entonces nos vemos en la comandancia.
Idziemy na policję.
¿Te vas enseguida?
Pójdziesz z nami?
Sí, está bien.
Z góry dziękuję.
Gracias. Claudio, por favor, dile a Marcelino que suba a Luis Trejo a otro coche.
Claudio, powiedz, żeby Marcelino wziął Luisa Trejo do innego samochodu i pojechał za nami.
Bueno.
Dobrze?
Así que ese hombre no murió.
Więc ten człowiek nie zginął?
No.
Na szczęście nie.
Por suerte no.
¿Cuántos días tardarán en sacarla bajo fianza?
Za ile dni wyciągniesz ją za kaucją? Mam nadzieję, że za parę godzin.
Espero que no sean días, sino horas.
Y la prensa.
A prasa?
Pues... Trata de mantenerte tranquila.
Spróbuj się uspokoić.
El abogado nos espera en la delegación.
Adwokat będzie na nas czekał.
Yo quiero ir con él.
Chcę pojechać z wami.
Sí, claro.
Proszę bardzo.
¿Vamos?
Jedziemy?
¿Quieres un jugo?
Napijesz się może soku?
Sí, gracias.
Tak, dziękuję.
No te preocupes, Raquel.
Nie martw się.
Afortunadamente, si ese capitán nos avisó.
Kapitan powiedział, że jeśli Marta zgłosi się sama natychmiast, będzie to okoliczność łagodząca.
Y Marta tendrá el atenuante de haberse presentado espontáneamente.
Ten.
Proszę.
Gracias.
Dziękuję.
Ya no llores, Raquel.
Nie płacz, wszystko jakoś się ułoży.
Todo se va a arreglar. Es que no es solo por lo de mi hermana, sino por todo.
To nie tylko z powodu siostry.
A ver, a ver, Gabriel, vamos a repetirlo otra vez.
Jeszcze raz, Gabrielu, powtórz, co robiłeś na tej ulicy?
¿Qué hacías en esa calle?
Fui a acompañar a una muchacha.
Odprowadzałem dziewczynę.
Una muchacha que se llama Verónica, que acabas de ligarte esa noche.
Dziewczynę, która ma na imię Weronika i którą poderwałeś tej nocy.
Y voy a explicarme.
Mam powiedzieć, poderwałem? No dobra, niech będzie, poznałeś.
Pues, conocer, pues. ¿Y dónde la conociste?
No i gdzie ją poznałeś?
En el malecón.
W Malekon. Poszliśmy coś zjeść, potem rozmawialiśmy.
Fuimos a comer unas sopas y luego nos quedamos platicando en la costera, ¿no?
Nie? Tak.
Y después la acompañaste por allá, por aquí tú, porque ahí trabaja de sirvienta.
Odprowadziłeś ją tu, bo powiedziała, że pracuje jako pokojówka. Nie doszedłeś do samego domu, bo tego nie chciała.
Pero no la llevaste hasta la casa porque ella no quiso.
Jej szef by się rozgniewał, że ma narzeczonego.
Porque si no, su patrón se enoja si sabe que tiene Novio, ¿de acuerdo?
Zgoda? To śmierdząca sprawa.
Híjole, está regacho esto, Meche.
Ay, Gabriel, mira, ni modo, ya nos embarcamos en esto, manito.
Trudno, już się w to wplątaliśmy. Zresztą chcesz się wyleczyć czy nie?
Además, ¿quieres curarte, sí o no?
Pytanie.
¿Y a quién van a meter al bote?
Kogo wsadzą do paki?
A nadie, ya lo dijo ese señor Roberto, a nadie.
Nikogo. Pan Roberto tak powiedział.
Bueno, sigamos.
Powtarzamy.
Venías caminando por la orilla.
Szedłeś drogą, zobaczyłeś, że zbliża się samochód.
Viste que llegaba un coche café, ¿eh?
Rozpoznałeś markę.
Viste la marca y todo.
Potrącił cię.
Luego te atropelló.
Potem zemdlałeś z bólu, a później jakiś pan zaniósł cię do domu.
Enseguida te desmayaste por el dolor. Luego pasó otro coche, se bajó un señor, te recogió y te trajo acá para la casa. ¿Eh?
¿Tú crees que van a venir a preguntar?
Myślisz, że o to zapytają?
Pues sí, yo creo que sí.
Tak, chyba tak.
Pero no te vayas a poner nervioso, ¿eh?
Ale nie zdenerwujesz się, dobrze? Mecze.
No, pues sí, porque si no, pues nos echas de cabeza y nos van a meter al bote a todos.
Nie, bo inaczej nas wsypiesz i wszyscy pójdziemy siedzieć.
¿Y cómo van tus piernas?
Jak twoje nogi? Może podnieść cię?
¿No quieres que te levanten?
Nie.
¿Para qué?
Po co?
No siento las piernas, no tengo nada de fuerza.
Nie czuję nóg, nie mam siły, bardzo mnie boli.
Me duele mucho, Meche.
Ay, Gabriel, pero ahora sí te vas a poner bien.
Ale teraz już wszystko będzie dobrze.
Dice ese Roberto, cuate que dice que te atropelló, va a pagar todo.
Ten Roberto Aguirre powiedział, że drań, który cię potrącił, zapłaci za wszystko. Zmuszę go, żeby cię umieścił w najlepszym szpitalu.
Mira, yo le voy a exigir que te meta en uno de los mejores sanatorios, ¿eh?
Tam wyleczą twoje nogi.
Pues para que te curen tus piernas.
A wiesz co? Jeśli nic się nie da zrobić, niech ci dadzą nowe.
Bueno, y sabes que además si estas ya no sirven, pues que te pongan unas como del hombre biónico.
Nie wygłupiaj się.
La muele, prefiero las mías, ¿eh?
Jestem za bardzo przywiązany do moich. Dobrze.
No te preocupes.
Nie martw się już.
Buenas.
Dobry wieczór.
Esperen aquí.
Zaczekajcie tu.
¿Qué pasó?
Co się stało?
Pues, la hermana del que atropelló levantó un acta.
Siostra tego potrąconego złożyła skargę.
¿Cómo que la hermana?
Jak to siostra?
¿Sí?
Tak. Na szczęście nie umarł, ale jest podobno ciężko ranny.
Menos mal que no murió, pero parece que está mal herido.
Ale jak?
¿Pero cómo es que...?
El abogado ya está con el ministerio.
Jest już adwokat, możemy iść.
Ven.
Idź, córeczko.
Ve, hijita, ve. ¿Qué sucedió?
Co się właściwie stało?
¿Tú qué tienes que ver en esto?
Masz z tym coś wspólnego?
Es que esa noche la señorita Marta me pidió que la llevara a dar la vuelta.
Tej nocy pani Marta poprosiła, żebyśmy się przejechali.
¿Tú ibas con ella cuando lo del accidente?
Byłeś z nią, kiedy zdarzył się wypadek?
¿Sí?
Tak. A poza tym pan Maksymiliano już wie o wszystkim.
Además, el señor Maximiliano ya está enterado de esto.
Niby skąd?
¿De esto qué?
Pues de esto, de la denuncia por la cual estamos aquí.
Przez to zgłoszenie. Nie sądzę, żeby wiedział, ale nawet jeśli, to co?
No creo que esté enterado. Pero suponiendo que así fuera, ¿qué?
Pues no, nada.
Nic.
¿Cómo se llama el hombre que atropelló a la señora?
Jak się nazywa człowiek, którego pani potrąciła?
No lo sé.
Nie mam pojęcia.
Y Antonio le pidió a Ramón que pasara la llamada a la recámara de Raquel.
I Antonio poprosił, żeby Ramon przełączył rozmowę do pokoju Raquel i sam tam poszedł.
Subió con él.
Sí, nos dimos cuenta que estaba con alguien, pero enseguida colgó.
Tak, słyszeliśmy, że ktoś tam był, ale odłożyła słuchawkę.
Y bajó un ratito después y estaba de pésimo humor.
Po chwili wrócił w fatalnym nastroju, ale ja zachowałam się bardzo sprytnie.
Y yo me porté muy bien.
Mówiłam otwarcie, szczerze, tak jak lubisz, żeby zobaczył różnicę.
Abiertamente, con sinceridad, como a él le gusta.
Ba, nawet jej broniłam.
Para que se dé cuenta la diferencia. Hasta la defendí, fíjate.
Broniłaś Raquel?
¿Defendiste a Raquel?
Przed czym?
¿Y de qué?
Bueno, quiero decir que le dije que no se preocupara, que los problemas que tenía con Raquel se iban a arreglar pronto.
No, to znaczy powiedziałam, żeby się niczym nie przejmował, że wszystko się ułoży.
Hasta le auguré
Powiedziałam mu też, że...
¿Qué cosa?
Że co?
que
Coś mi się tu nie podoba.
es que había algo que no me gusta nada.
Jak myślisz, czy Raquel naprawdę spodziewa się dziecka?
Parece que Raquel está esperando un niño.
Raczej, kto jest ojcem?
¿Y quién es el padre? ¿Antonio o Maximiliano?
Antonio czy Maximiliano?
¿Tú crees?
Myślisz?
No sé, pero hemos llegado al punto que hay que tomar una decisión.
No nie wiem, ale sprawy zaszły tak daleko, że trzeba podjąć decyzję.
¿Cuál?
Jaką? Dziś rano rozmawiałem z człowiekiem, którego wysłałem do Guadalajary.
Esta mañana hablé con el hombre que mandé a Guadalajara. No ha descubierto nada interesante.
Nie odkrył nic ciekawego.
Habló con los vecinos de los Samaniego, pero no dijo poca cosa.
Odnalazł znajomych rodziny Samaniego, ale niewiele się dowiedział. Raquel pracowała w sklepie z ubraniami, jej siostra nic nie robiła.
Raquel trabajaba en una tienda de ropa, su hermana era una vaga y el viejo un flojo que le gusta beber.
Ojciec lubił czasem wypić i naprawdę nie ma się do czego przyczepić.
Pero nada de dónde agarrarse.
¿Y de su relación con Antonio?
A jej związek z Antoniem?
No se pudo sacar nada.
Tu nie ma nic pewnego.
Las muchachas tenían amigos, pero nadie supo si Raquel tenía novio o no.
Dziewczyny miały przyjaciół, ale nikt nie wie, czy Raquel miała narzeczonego.
¿Y entonces?
A więc? Chyba musisz otworzyć karty przed Maxem.
Entonces es tiempo que abra sus cartas con Max.
¿Y si estamos equivocados?
A jeśli się mylimy?
Hay que correr riesgo.
Trzeba podjąć ryzyko.
¿Y tú qué haces ahí?
Co ty tu robisz?
¿Oyendo?
Słucham. A co, już nie wolno?
¿Qué? ¿No puedo?
¿En qué se están poniendo de acuerdo?
I co ustaliliście?
En nada que a ti te importe.
Nic, co by cię dotyczyło.
Estaban hablando de Max.
Mówiliście o Maxie.
Ay, mira, ya deja de estarme fastidiando, por favor.
Przestań mnie męczyć, dobrze? Do zobaczenia, Rodrigo.
Nos vemos, Rodrigo.
Uy, es una metiche.
Intrygantka. Mam nadzieję, że za dużo nie słyszała.
Espero que no haya escuchado demasiado.
No, no te preocupes.
Nie, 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 nie przejmuj się.
Oye, entonces ¿tú crees que es bueno que hable con Max?
Więc myślisz, że powinnam pogadać z Maxem?
Yo digo que sí, pero a mí no me menciones para nada, ¿eh?
Tak, ale nic nie wspominaj o mnie.
Ay, no, por supuesto que no.
Oczywiście, że nie. Tylko
No, pero ¿cómo le digo?
jak mu to powiedzieć?
Hace más de 3 horas que se fue.
Nie ma ich już 3 godziny.
Bueno, me imagino que esos trámites son largos.
Myślę, że mają wiele spraw do omówienia. Może napijesz się kawy?
¿Quieres café?
Pues no debería.
Nie powinnam, ale chętnie.
Pues sí, por favor.
Gracias.
Proszę.
Alejandra, quiero darte las gracias.
Chcę ci podziękować za to, że tak dobrze się do mnie odnosisz.
Me has portado muy bien.
Es que me da coraje que todo el mundo piense mal de ti.
Denerwuje mnie, że wszyscy tak źle o tobie myślą.
Y solo porque eres sencilla y no eres rica.
Tylko dlatego, że jesteś prosta i nie masz pieniędzy.
Lo mismo hacen con mi novio.
Tak samo jest z moim narzeczonym.
Le achacan todos los defectos del mundo y solo porque es pobre.
Przypisują mu wszelkie możliwe wady, bo jest po prostu biedny.
Bueno, entonces no es que te caste bien, sino que...
A więc to nie dlatego, że mi uwierzyłaś. Zaraz, zaraz.
Bueno, espera. Por lo que se refiere al asunto de Max y de tu hermana, sí te creo.
Wierzę w to, co mówisz o sprawie Maxa i twojej siostry, bo sama zareagowałabym podobnie.
Porque yo también hubiera reaccionado de esa manera si me hubieran hecho eso a mí.
Ale będę z tobą szczera. Kamila opowiedziała mi, jak raz już uciekłaś z Maxem.
Pero mira, voy a ser sincera contigo. Camila me ha contado unas cosas muy feas. Dice que una vez te fugaste con Max.
Czy to prawda?
¿Es cierto?
Buenas tardes.
Dobry wieczór.
Buenas tardes, doctor.
Dobry wieczór, doktorze.
¿Son mis análisis?
Czy są już wyniki?
Sí, me los acaban de entregar, por eso vine a verlos.
Tak, dlatego tu przyszedłem, ale powiedziano mi, że Antonia nie ma.
Pero me dicen que Antonio no está.
Tak, rzeczywiście musiał wyjść.
Tuvo que salir a un asunto. ¿Ya conoce a Alejandra?
Zna pan Alejandrę?
Hacía mucho tiempo que no te veía, Alejandra.
Strasznie dawno cię nie widziałem.
¿Cómo estás?
Jak się masz?
Bien, gracias, doctor.
Świetnie, dziękuję.
¿Te acuerdas de Humberto?
Pamiętasz Humberta? Nie.
La verdad, no.
Es mi hijo.
To mój syn.
La señora Raquel Lombardo, la esposa de Antonio.
Pani Raquel Lombardo, żona Antonia.
Mucho gusto, señor.
Bardzo mi miło.
Encantada.
Mnie również.
Y Alejandra Montero.
Alejandra Montero.
Hola, ¿cómo estás?
Jak się masz?
¿Puedo hablar un momento contigo, Raquel?
Możemy chwilę porozmawiać?
Sí, claro.
Oczywiście.
Pasemos al despacho, por favor.
Przejdźmy do gabinetu.
Vamos.
Siéntate.
Gracias.
Usiądź, dziękuję.
¿Quieres un café?
Napijesz się kawy?
Sí, gracias.
Tak, dziękuję.
Fíjate que yo sí me acuerdo de ti.
Ja sobie ciebie przypominam, ale kiedy widzieliśmy się po raz ostatni, miałaś może 10, może 12 lat.
Creo que la última vez que nos vimos tenía 10 o 12 años.
¿Y sigo igual?
I jestem taka sama?
No.
Nie.
Gracias.
Los resultados de los son en general buenos.
Wyniki badań są bardzo dobre, może jest lekka anemia, ale elektrokardiogram jest w porządku.
Es una ligera anemia por falta de hierro. Y el electrocardiograma salió normal.
¿Y los del embarazo?
A ciąża? Nie jesteś w ciąży.
No estás embarazada.
Pues acabo de recibirme de médico veterinario.
I zostałem lekarzem weterynarii.
¡Ay, qué padre!
Cudownie!
A mí me encantan los animales.
Uwielbiam zwierzęta.
¿Qué pasó?
I co?
Pues se quedó detenida.
Zatrzymali ją.
¿Y por qué?
Dlaczego?
Que hay que averiguar qué tan grave es la lesión que sufrió el hombre.
Muszą sprawdzić, jak poważne obrażenia odniósł chłopiec, a poza tym nie miała prawa jazdy.
Además, no traía licencia para conducir.
¿Qué tal? Ten, Gabriel, tómatelo.
Masz, wypij.
Eso no sirve para nada.
To nie pomoże.
Ay, Gabriel, pero don Pancho dijo que con eso te vas a poner bien.
Pancho powiedział, że to cię wyleczy.
Ay, yo quiero un doctor, Mercedes.
Ja chcę lekarza.
Ay, Gabriel, no me digas eso.
Nie mów nawet tego.
Es que yo estaba esperando que vinieran los de la policía a preguntarte.
Czekałam, żeby przyszedł ktoś z policji. Powiedziałam, że nie zawiozłam cię do szpitala, bo nie mamy pieniędzy.
Yo les dije que no te había llevado a un sanatorio, pues porque no tenemos dinero.
Kiedy przyjdą i cię nie będzie, co im wtedy powiem?
¿Qué tal si vienen y si no te encuentran? Pues entonces van a decir que qué pasó. ¿Eh?
A lo mejor son ellos.
O, może to oni.
Ay, Gabriel, ¿cómo van a hacer?
Mój Boże, spokojnie.
La señorita Mercedes Fernández.
Pani Mercedes Fernandez?